Znaczy coś tam powiem, zobaczymy, najwyżej wrócimy, bo <clears throat> muszę się jakoś rozruszać. Mirosław Zając, witam na kanale Łączymy Technologie, którego partnerem technologicznym jest ATTE. Dzisiaj zaprezentuję Państwu moduł ATTE A V C trzydzieści sto dwadzieścia O F, który jest przetwornicą stabilizującą napięcie na poziomie dwunastu woltów plus minus pięć procent. Przetwornica ta znajduje zastosowanie głównie do zasilania rejestratorów bądź dysków sieciowych z zasilaczy buforowych. I tutaj może pojawić się pytanie, po co w ogóle używać jakiejś dodatkowej przetwornicy w sytuacji, w której mamy rejestrator, który jest zasilany napięciem dwanaście woltów znamionowo, bądź dysk sieciowy, który jest zasilany dwunastoma woltami, w sytuacji, w której zasilamy go z zasilacza buforowego, który również ma dwanaście woltów. Otóż ta przetwornica musi być zastosowana z jednego powodu, a mianowicie rejestratory oraz dyski sieciowe wymagają napięcia dwunastowoltowego o tolerancji plus minus pięć procent. Wynika to po prostu ze specyfikacji dysków, które są w środku zastosowane. One są zasilane bezpośrednio z tych zasilaczy i tam ta tolerancja jest tylko dwanaście woltów plus minus pięć procent. Natomiast w każdym zasilaczu buforowym napięcie wyjściowe waha się w zakresie dwanaście woltów plus minus piętnaście procent. Jest to około trzynastu i ośmiu dziesiątych wolta do czternastu w sytuacji, w której zasilacz ładuje akumulator, bądź około dziesięciu i dwóch dziesiątych wolta w sytuacji, w której zasilacz pracuje tylko z akumulatora i zanim zadziała nam zabezpieczenie akumulatora przed nadmiernym rozładowaniem, to napięcie może spaść nawet właśnie do dziesięciu i dwóch dziesiątych wolta. Przetwornica A V C stabilizuje, zapewnia nam stabilizację tego napięcia idealnie na poziomie takim, jak, jak potrzebuje, jaki, jakiego napięcia potrzebuje dysk znajdujący się w rejestratorze bądź w dysku sieciowym. Sama przetwornica, sama przetwornica jest niewielkich wymiarów, ma standardowe otworowanie, które powoduje, że możemy ją wpiąć do dowolnej obudowy ATTE. Na wyjściu mamy dwanaście woltów plus minus pięć procent tolerancji, natomiast na wejściu możemy podać jej zasilanie z zakresu od sześciu do trzydziestu pięciu woltów. Czyli jeśli podamy napięcie z tego zakresu, to na wyjściu zawsze będzie stabilne dwanaście woltów plus minus pięć procent. Przetwornica ta stabilizuje się również bardzo wysoką sprawnością, powyżej dziewięćdziesięciu procent, co powoduje, że, co jest szczególnie ważne w sytuacji, w której korzystamy z zasilaczy buforowych, Korzystamy z zasilania z akumulatora w sytuacji, w której nie mamy, nie mamy zasilania sieciowego, ponieważ ta wysoka sprawność powoduje, że urządzenie po prostu będzie działało nam dłużej. Moduł A V C trzydzieści sto dwadzieścia O F posiada wydolność prądową na poziomie dwa i pół ampera, co wystarcza do zasilenia praktycznie dowolnego rejestratora dwunastowoltowego, w którym znajdują się maksymalnie dwa dyski twarde. Do modułu A V C trzydzieści sto dwadzieścia O F standardowo dołączany jest wtyk D C, który jest najpopularniejszym wtykiem występujących przy, przy rejestratorach. Natomiast musimy zwrócić uwagę na to, że w zależności od producenta rejestratora zasilanego dwunastoma woltami, wtyk, który jest oryginalnie przy rejestratorze, przy zasilaczu do rejestratora, może wyglądać inaczej. Może być innej średnicy, bądź może mieć inaczej rozłożone, rozłożone piny. W takim wypadku możemy wykorzystać ten, to złącze, ten wtyk, który mieliśmy dołączony do rejestratora. Natomiast bardzo ważna rzecz, jeśli będziemy zamieniali oryginalny wtyk, bardzo ważne, żebyśmy sprawdzili polaryzację, żeby nie podać odwrotnie, żeby nie zamienić polaryzacji, nie podać odwrotnie zasilania na rejestrator, ponieważ w ten sposób możemy go uszkodzić. Urządzenie posiada trzyletnią gwarancję. Szczegóły znajdziecie na stronie A T E kropka p l. Zapraszam do subskrypcji kanału Łączymy Technologie oraz do zapoznania się z innymi filmami prezentującymi produkty A T T E. Dzisiaj wziąłem, wziąłem dzisiaj koszulę z mniej, z mniej tymi niesfornymi kołnierzami.